Gość po ósmej.
Dzień dobry. Naszym gościem jest Aleksandra Ciałkowska-Rysz, prezes Stowarzyszenia Hospicjum Łódzkie, prezes Polskiego Towarzystwa Medycyny Paliatywnej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Hospicjum w Łodzi, jedyne stacjonarne dla osób dorosłych przy ulicy Pojezierskiej. Ja często tam, tamtędy przejeżdżam i widzę, że wciąż jest zamknięte. Dlaczego? To jest już siedem lat od momentu, kiedy przejęliście budynek.
Szanowna Pani redaktor, w chwili obecnej w tym budynku jest realizowany projekt unijny, który ma termin zakończenia w czerwcu, do końca czerwca no, obecnego roku, więc póki co no, jesteśmy w terminie, pomimo różnego rodzaju problemów, które po drodze. No,
Perturbacji rozumiem, bo było sporo tych perturbacji, tak?
tak, no oczywiście, no wiadomo, zawsze podstawowym problemem to jest oczywiście e, brak środków finansowych, których no, no, wszyscy mamy za mało, ale tutaj też były problemy związane z wykonawcą, no i oczywiście pandemia, która też no, nie sprzyja takim inwestycjom i w ogóle no, nie sprzyja e, wszelkim działaniom, więc e, to w chwili obecnej jest na przykład brak dostępu do pewnego rodzaju materiałów, czy też no, zarówno materiałów budowlanych, jak i e, urządzeń medycznych, które są na przykład używane w szpitalach tymczasowych. Ale tak czy inaczej, no, mamy nadzieję, że ta inwestycja będzie trwała no, tak jak zgodnie z planem, to znaczy zakończy się zgodnie z planem.
Rozumiem. Ja rozumiem, że fundusze udało się pozyskać, bo zatrzymaliście się właśnie dlatego, że nie było pieniędzy w dwa tysiące osiemnastym roku.
To znaczy no, w dwa tysiące osiemnastym my pozyskaliśmy właśnie środki unijne i, i od tego
Ale przed, przed pozyskaniem tej, tej drugiej transzy środków unijnych.
tak, oczywiście, tak, no wtedy no jak najbardziej, dlatego że no, ta inwestycja po, już po tych wcześniejszych naszych działaniach, gdzie zostało, można powiedzieć, wykorzystane kilka milionów złotych, które my pozyskaliśmy, jeszcze cały czas, no, biorąc pod uwagę zarówno ta, tą część finansowaną przez Unię, jak i nasz wkład własny, to jest inwestycja piętnastomilionowa.
piętnaście milionów to jest koszt całej inwestycji?
Tej, tej już, która jest finansowana z Unii.
Mhm. A w sumie cały koszt inwestycji, jaka to jest kwota?
No to razem będzie, myślę, że około dwudziestu milionów.
Czyli z pieniędzmi teraz nie ma kłopotu. Powiedziała pani, że z wykonawcą. To tu też się udało zaradzić?
To znaczy, no, Ja nie wiem, czy można w ogóle kiedykolwiek powiedzieć w jakiejkolwiek jednostce służby zdrowia, że nie ma problemów z pieniędzmi. Każda jednostka służby zdrowia ma problem z pieniędzmi, a przede wszystkim z pieniędzmi ma problem każde hospicjum, bo, ponieważ jest niedofinansowane. Także my jednocześnie
Ja teraz... Tak, tak, proszę skończyć. Ja tylko...
prowadząc tą inwestycję, mamy pod opieką stu pacjentów przebywających na te, w swoich domach na terenie Łodzi, dla których musimy zapewnić całą masę różnego rodzaju sprzętu, a nieraz to są również leki, materiały opatrunkowe czy nawet jedzenie.
Tak, tak, ale ja teraz zapytałam o wykonawcę, bo y, powiedziała pani, że był problem z wykonawcą też. Czy temu, już udało się temu też zaradzić?
Tak, to znaczy mamy zmienionego wykonawcę. W tej chwili jest kilka firm, które po prostu dokańcza tą inwestycję.
Pani profesor, tak.
Wszystko to musiało odbyć zgodnie z procedurą związaną z no, wykorzystaniem środków unijnych, więc to trochę bardziej wydłuża się niż w zwykłych e, takich pracach, które no, byłyby prowadzone bez środków unijnych.
Powiedziała pani, że wszystko idzie zgodnie z planem, ale w dwa tysiące dwudziestym roku miał być przyjęty pierwszy pacjent.
To był taki nasz plan, który chcieliśmy zrealizować, nie poza no jakby tym planem unijnym, bo zgodnie z planem wykorzystaniem środków unijnych mamy termin do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Można powiedzieć, że, że hospicjum nie ma szczęścia, w pewnym sensie nie ma szczęścia, bo pierwszy raz o tym, że hospicjum jest potrzebne, powiedziała pani, w dwa, głośno pani powiedziała w dwa tysiące piątym roku. To już szesnaście lat.
Tak, no to no, czy ma szczęście, czy nie ma, czy w ogóle można mówić w taki sposób o, o, o instytucji?
W takich kategoriach.
My Tak, to w takich kategoriach ja bym nie mówiła, ja bym powiedziała może inaczej, że mieszkańcy Łodzi nie mają szczęścia, że nie mają hospicjum. Ja bym to chyba w takich kategoriach powiedziała.
A dlaczego ważne jest to, żeby wreszcie zacząć przyjmować pacjentów, żeby to hospicjum zaczęło działać?
No dlatego, że w chwili obecnej no, takiego hospicjum nie ma, a zapotrzebowanie na tego typu opiekę zdrowotną jest olbrzymie. Mamy no, cały czas olbrzymie kolejki pacjentów, którzy wymagają opieki stacjonarnej, bo opieka domowa, powiedzmy, że na terenie Łodzi jest dobrze zorganizowana, ale nie każdy z pacjentów może przebywać w domu.
Powody, dla których przyjmujemy pacjenta do hospicjum, są różne. Jednym z powodów jest fakt, że no, pacjent wymaga bardzo intensywnej opieki medycznej, czyli ustawienia na leki przeciwbólowe, no, może mieć duszność, ból, może wymagać leczenia różnego rodzaju ran, odleżyn. I to jest jakby taki jeden z głównych powodów, czyli e, intensywna opieka medyczna specjalistyczna.
Powiedziała,
Kolejnym powodem,
powiedziała pani, powiedziała pani, że możliwości są y, mniejsze niż zapotrzebowanie. Jak to wygląda? Jakie jest zapotrzebowanie, jakie są możliwości?
no, to znaczy zgodnie z takimi standardami, które były przyjęte, bo to są rekomendacje, ale też od razu chciałabym powiedzieć, że rekomendacje europejskie z dwa tysiące jedenastego roku, potem już nie były wydawane żadne, to jest sto łóżek na milion mieszkańców, a w województwie łódzkim my mamy mniej więcej pięćdziesiąt procent tego, co zostało dawno jakby ustalone. Obecnie uważa się, że nie jest to sto łóżek na milion, tylko sto dwadzieścia, więc po prostu bardzo daleko nam do tych norm, które mają spełnione, no powiedzmy, że ma spełnione połowa województw w Polsce, natomiast Łódź jest na przedostatnim miejscu, jeżeli chodzi o zabezpieczenie opieki stacjonarnej.
Te,
Tylko województwo zachodniopomorskie jest w gorszej sytuacji od nas.
I też nie mamy jako jedyne miasto w, w Polsce hospicjum.
Dokładnie, bo w każdym z miast wojewódzkich jest jedno albo więcej hospicjum.
Czyli hospicjum rozładowałoby, tak? Jakby za, te, te potrzeby zostałyby w pewien, w pewien sposób zaspokojone, tak?
Dokładnie. Jeżeli był, będzie takie hospicjum zgodnie z planem, czyli będzie kontrakt na tą ilość pacjentów, którą, którą mamy zaplanowany, myślę, że po prostu sytuacja nam się bardzo mocno poprawi.
Mówi się, że, że hospicjum, opieka paliatywna kojarzy się z, zwykle z opieką w ostatnich chwilach życia. Zresztą pani zaczęła o tym mówić. Ale to tak nie do końca, prawda? To zapotrzebowanie jest dużo większe.
To znaczy, ostatnia definicja opieki paliatywnej, która była, można powiedzieć, przygotowana dwa lata temu, ewidentnie jakby zwraca uwagę na fakt, że owszem, można ją sprawować w ostatnim okresie życia, ale może być też sprawowana u każdego pacjenta w trakcie już leczenia przyczynowego, jeżeli wymaga wsparcia w tym zakresie, a szczególnie wymaga leczenia objawowego. I tutaj no jako przykład, żeby zrozumieć, chodzi o to, że na pacjent, który jest leczony onkologicznie, możemy nie wiedzieć, jakie będzie jego rokowanie. On po prostu walczy z chorobą, ale jednocześnie odczuwa na przykład ból, czy duszność, czy inne objawy. I on równolegle z opieką przyczynową, czyli z tą opieką onkologiczną, powinien być objęty opieką paliatywną, oczywiście w wymiarze adekwatnym do jego stanu, bo jeżeli to jest pacjent w dobrym stanie, to wystarczy, że on będzie przychodził do poradni medycyny paliatywnej w celu uzyskania odpowiedniego leczenia bólu, czy w celu wsparcia ze strony psychologa, bo takie działania również prowadzi opieka paliatywna.
Czyli taki pacjent może trafić do hospicjum nie na chwilę, nie, nie na kilka dni, kilkadziesiąt, ale też na kilka lat, tak?
To znaczy do hospicjum stacjonarnego nie, bo to w tym momencie pacjent będzie korzystał, ale z, no, to może się odbywać w hospicjum stacjonarnym, ale z tak zwanej opieki ambulatoryjnej, czyli on sobie przebywa w domu, no nie wiem, jest zdolny do samoobsługi, czyli on nie wymaga opieki takiej, która wymagałaby jego w warunkach stacjonarnych.
Mhm. Takiej całodobowej.
Być może, jeżeli ten jego problem medyczny będzie skomplikowany, to taki pacjent na chwilę, czy tydzień, czy dwa, będzie wymagał umieszczenia w oddziale stacjonarnym, ale to będzie taki krótki pobyt w celu rozwiązania jego problemów medycznych.
Czyli jaki pacjent będzie trafiał do hospicjum?
Do hospicjum stacjonarnego, jak powiedziałam, będzie trafiał, będą trafiały tak naprawdę, no można powiedzieć, trzy grupy pacjentów. Pierwsza grupa to jest ta, która wymaga rozwiązania problemów medycznych i te osoby najczęściej trafiają na krótko, są wypisywane, wracają do domu. Druga grupa to są pacjenci wymagający intensywnej opieki, nie działań medycznych stricte, ale generalnie działań i medycznych, i opiekuńczych, gdzie brak jest opiekunów, którzy są w stanie podołać opiece takiej, dla której, no, która jest potrzebna tym pacjentom.
Taka opieka jest niezwykle trudna, nawet dla zdrowych osób.
I to będzie tak, dokładnie. Więc to będą tacy pacjenci. Natomiast druga to jest
Pani profesor, i ostatnie zdanie, ostatnie zdanie na koniec. Kiedy przyjmiecie pierwszego pacjenta do hospicjum? Oczywiście, jeżeli pandemia nie pokrzyżuje planów.
tak, jeżeli nic się nie zmieni, możemy przyjąć pacjenta no, lipiec, sierpień, pod warunkiem, że oczywiście uzyskamy kontrakt z Narodowego Funduszu Zdrowia.
Bardzo dziękuję za rozmowę.